Śpiewajmy hymn triumfalny. Oto zdobycz z bogów łaski wpada w zastawione przez nas umiejętnie samotrzaski. Ale nie dość, że me wiersze dały ci lubą w objęcia. Nauczę cię, jak zachować na stałe miłość dziewczęcia. Bądź miłym, będziesz kochanym. Łącz ciała i duszy piękno, albowiem zalety ducha nawet czasu się nie zlękną. Płyną lata, płyną, płyną, piękność ciała szybko mija, z róż zostają jeno cienie, więdnie fiołek i lilija. I tobie, młodzieńcze cudny, niezadługo włos zbieleje, zmarszczki lica twe pokryją, wiatr rozwieje twe nadzieje. Studiuj sztuki i nauki. Piękno ducha nie przeminie. Grzeczność, serdeczność, uprzejmość przenika do serca ludzi, a zgryźliwość i kłótliwość powszechną nienawiść budzi. Zostaw na stronie złośliwość. Niechaj uśmiech zawsze gości na twych ustach. Miłe słowo bywa pokarmem miłości. Małżeństw posagiem są zawsze kłótnie dwóch osób, ale kochance nie można nawymyślać w żaden sposób. Do spania w jednej łożnicy nie zmusza was siła prawa. Waszym prawem słodka miłość, co serca szczęściem napawa. Jeśli twoja luba będzie surową i niedostępną, bądź cierpliwy, odpędziwszy na bok wszelką myśl posępną. Jeśli wolno zegniesz gałąź, to się zgina jak sprężyna, lecz pęknie na dwoje wówczas, gdy ją się gwałtownie zgina. Płynąc powoli z uporem, pływak nurt rzeki przepłynie, ale pragnąc z prądem walczyć, wśród wezbranych nurtów zginie. Gdy kochanka się opiera, ustąp, a twój triumf pewny.
Jeżeli twoja kochanka na forum da ci spotkanie, przed umówioną godziną pierwszy musisz przybyć na nie. Skoro zawoła na ciebie, pędź, leć, ile tylko siły. Bacz, by najliczniejsze tłumy biegu twego nie zwolniły. Jesteś na wsi? Gdy cię wezwie, spiesz się, jak się wszyscy śpieszą, co kochają. Gdy powozu brak ci, musisz ruszyć pieszo. Nic cię wstrzymać nie powinno, jeśliś jest naprawdę czuły. Ani deszcze, ani śniegi, ani skwary kanikuły.